Pięć proroctw, które już nadeszły do Polski. To nie przypadek, to znak, że Pan jest tuż za progiem. Podobnie, gdy ujrzycie to wszystko, wiedzcie, że to, co się ma stać bliskie, jest, stoi u progu. Mateusza 24:33. Wojna na wschodniej granicy. Biblia mówi, będziecie słyszeć o wojnach i o pogłoskach wojennych. Uważajcie, nie trwóżcie się tym. Mateusza 24:6. Wojna na wschodniej granicy to nie tylko konflikt, to ostrzeżenie od Boga. Świat pogrąża się w chaosie, a Polska stoi na pierwszej linii duchowej walki. 2. Rozpowszechnianie kłamstw. Fałszywe informacje, manipulacje, półprawdy mieszają się ze sobą. Biada tym, którzy zło nazywają dobrem, a dobro złem. Izajasza 5:20. To pokolenie szydzi z prawdy, nie zdając sobie sprawy, że traci zbawienie. 3. Znak bestii. System pełnej kontroli kody. Identyfikacja. Cyfrowe ślady. Biblia ostrzega i sprawia, że wszyscy, mali i wielcy, bogaci i biedni, wolni i niewolnicy, otrzymują znamię na prawą rękę lub na czoło. Objawienie 13:16. Nie musimy ukrywać, ta technologia nie jest przyszłością. Ona dzieje się teraz. 4. Dramatyczne wstrząsy gospodarcze. Rosnące ceny, narastające długi, utrata nadziei w sercach ludzi. Ten wstrząs to nie tylko upadek gospodarki, ale próba wiary, byśmy zobac Bóg mówi, za krótki czas jeszcze raz poruszę niebo i ziemię, morze i suchy ląd. Aggeusza 2:6. Ten wstrząs to nie tylko upadek gospodarki, ale próba wiary, byśmy zobaczyli, że prawdziwe bezpieczeństwo nie jest w bankach, lecz w Królestwie Bożym. Piąty. Pustynia w Kościele. Wiara stała się rytuałem, a nie relacją z Bogiem. Będą okazywać pozór pobożności, ale wyrzekną się jej mocy. 2 Tymoteusza 3:5. Pan rozróżnia, kto naprawdę go szuka, a kto tylko ustami przyznaje, lecz sercem odchodzi. Jeśli dotarłeś aż tutaj, wierzę, że Bóg szuka swoich owiec. Napisz Amen, a otrzymasz dobrą nowinę o powtórnym przyjściu Pana. Podziel się tym przesłaniem z tymi, których kochasz, póki jest jeszcze czas. Dołącz do grupy nauki Słowa Bożego 20 21 30, link w opisie. Tam Duch Święty działa, a prawda otwiera Twoje oczy. Jezus nadchodzi. Niech imiona Twoje i Twojej rodziny zostaną zapisane w Księdze Życia.